Byłeś na audiencji u hybrydy?
Wezwał mnie. Jestem posłuszny. Otworzył przede mną swój umysł i ujrzałem wszechświat, niebiosa ciągnące się przez nieskończoność. Zawsze wiedziałem, że jego umysł obejmuje cały Magalan, ale to, co widziałem, hybryda naprawdę widzi wszystko.
A zatem hybryda służy Albom, a Albowie zobaczą, że jego dyrektywa się urzeczywistni. Cały Elex dla hybrydy.
Jest coś jeszcze, Jax. Wrażenie przeszłości, ale nie byłem w stanie go dojrzeć.
Hybryda ukazuje nam to, co powinniśmy widzieć.
Co widziałeś podczas swojej audiencji u hybrydy?
Nie wiem. Nie pamiętam z niej nic. Wiem, że go widziałem, że rozmawialiśmy. Wtedy poznałem jego wolę i lepiej niż do tej pory zrozumiałem jego cele.
Słyszałem, że Tarek i Parsek rozmawiają o czasach przed znalezieniem hybrydy. Myślę, że właśnie to wyczuwałem.
Hybryda dał nam cel. Zanim się pojawił, szukaliśmy ewolucji. Z nim możemy ją znaleźć.
Tarek mówił, że hybryda przewidział upadek, że Magalan zignorował jego ostrzeżenia o komecie.
Te historie nie są ważne.
Przeszłość nie ma znaczenia, tylko przyszłość się liczy. Cały Elex dla hybrydy.
Cały Elex dla hybrydy.